Siemanko, siemandero, witam Was bardzo serdecznie na kanale Well Be Studio. Krzysztof Ferenc, wujaszek Fericze, kłaniam się nisko. Dzisiaj przygotowałem dla Was taki ekspresowy trening brzucha, dziesięć szybciutkich, ale zacnych ćwiczeń na mięśnie brzucha, które możecie wykonywać sobie tak naprawdę nawet ze trzy razy w tygodniu.
Partnerem strategicznym kanału Well Be Studio jest Catering Pomelo. Zdrowa i smaczna dieta pudełkowa z szerokim wyborem menu.
Kładziemy się na matę, sześćdziesiąt sekund, pracujemy, działamy. Krótkie spięcia, sześćdziesiąt sekund, hop. Kolanka, stawy kolanowe zgięte, dłonie albo na brzuchu, albo przed sobą, ewentualnie na potylicy. Nie ciągniemy tylko za szyję, wypuść powietrze. Podtrzymaj spięcie, rozluźnij. Tak jest. Tylko króciutko, jak ja to mówię, tak do podłopacia. Spięcie brzucha, wypuszczam powietrze. Brzuch jest twardy, cierpliwie, nie szarpie. To nie sit-ups, tak? Wypuść, dopnij. Rozluźnij, możesz dać nawet ręce za siebie, ramiona. Hop, uczciwie, broda mostek, wypuść powietrze. Hop, już mamy pół minutki. Ciach. Pracuj oddechem. Podczas spięć brzucha krótkich czy takich dłuższych, głębszych, oddech jest bardzo ważny, końcóweczka. Odpoczywamy, pół minutki przerwy, nie zmieniacie pozycji tak naprawdę. Idziemy teraz do dynamicznego sit-upsa, czyli zgoła inne ćwiczenie. Niby też spięcie brzucha, niby podobny, podobne wektory ruchu, natomiast ćwiczenie bardziej dynamiczne. Sit-up taki klasyczny, sięgamy dłońmi daleko do podłogi, kolanka szeroko, dynamicznie. Staramy się zrobić sporą ilość powtórzeń tych sit-upsów w ciągu jednej minutki. Co? Lecimy, tak? Hop, za siebie łapki, góra. Hop, przestawię sobie wodę. Ciach, hop, szu. Hop. Fu. Hop. Fu. Jak odjeżdżacie od pięt, poprawcie pozycję. Hop. Możecie ewentualnie też dać buta do buta, kolanka na zewnątrz. Tak, ja wolę szeroko stopy. Hop. Pięty w podłogę. Wypuść powietrze.
Końcówka. I mamy to. Odpoczywamy. Pół minutki, szybciutko zleci. Lecimy sobie spięcie brzucha ym, poprzez przyciągnięcie kolana do klatki piersiowej oraz klatki piersiowej do kolana. Pracujemy sobie na zmianę unilateralnie, czyli idziemy klatką piersiową najpierw do jednego kolana, robimy pełne rozłożenie do takiej pozycji rozciągnięcia mięśni brzucha i pracujemy do drugiego kolana, lewe, prawe na zmianę. Wypuść powietrze, dopnij mocno brzuch, nie musisz tutaj szarpać, bujać się, tylko skupić się na spięciu mięśni brzucha. Spauzuj, hop. Tak jest. Tak, spokojna praca, hop, trzymam. Trzymamy tempo. Pracuj oddechem. Tak jest. Kolejne ćwiczenie, nożyce, takie można powiedzieć pionowe. Jeżeli potrzebujecie, zróbcie sobie z dłoni taką wkładkę, taką podkładkę pod odcinek lędźwiowy. Jeżeli nie potrzebujecie, nie macie problemów z jakimś takim, przepraszam, miejscowym zmęczeniem w odcinku lędźwiowym, to nie musicie tego robić. Ramiona mogą być wzdłuż tułowia. Natomiast pracujemy na zmianę. Dopiero jak jedna noga jest u góry, to druga idzie ku dołowi, tak? W sensie hop, dopiero. Dopiero. Nie napędzamy w ten sposób, tak? Nie chciałbym, żebyście robili w ten sposób. Hop, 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 hop. Chcecie utrudnić? Ciach. Nie ma ganianego. Noga nie napędza nogi. Próbujemy wytrzymać minutkę. Oddychamy. Zobaczcie, ja nie podłożyłem pod lędźwie. Nie mam potrzeby. Nic tam się z lędźwiami nie dzieje.
Końcóweczka. Hop. Pół minutki przerwy. To jest bardzo dobry moment, żeby troszeczkę mięśnie brzucha rozciągnąć. Pies z głową w górze. Możecie zaprzeć buty. Zerkamy sobie troszeczkę w kierunku sufitu. Jeżeli nie możecie zadrzeć brody, nie zadzierajcie. Możecie też zrobić przez przedramiona. Z powrotem kładziemy się na plecy. Znowu możecie zrobić podkładkę pod lędźwie. I przenosimy sobie nogi, dwie stopy złączone na jedną stronę i na drugą stronę. Robimy sobie takie wahadełko, tak? Czyli hop, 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 hop. Trudne ćwiczenie, mało przyjemne w odczuciach. Ależ smali brzuch, tak, takim lekkim łukiem. Lekkim łukiem, jeszcze chwileczkę. Rozluźnijcie, jeżeli czujecie takie spięcie jak ja. Jeżeli nie potrzebujecie rozluźnienia, nie róbcie tego. Pracujemy cały czas. Końcóweczka. Hop, rozluźniamy. Możecie poleżeć. Bardzo podobne ćwiczenie. Idziemy teraz tak krok w przód, jeżeli chodzi o stopień trudności. Będziemy sobie teraz kręcić takie nie za duże koła. Możemy pół minutki pokręcić te koła, też stopy tak złączone, identyczna pozycja jak była przed chwilą. Możemy przekręcić, pokręcić te koła w jedną stronę, pół minutki, w drugą stronę pół minutki. Albo możecie wedle uznania zrobić kilka powtórzeń, pięć w jedną, na przykład pięć w drugą, jak wam wygodnie, tak? To też będzie trudne ćwiczenie. Kółeczko, dziesięć sztuk. Ja potrzebuję chwilkę rozluźnienia. Ja prowadziłem teraz w lewą stronę, w prawą stronę dziesięć. Jeszcze chwilkę, ależ smaży.
Akurat będzie po dziesięć. Tak jest. Uuu. Jak tam brzuszki? O, ale przypiekło. Wysoki plank, wchodzimy sobie w wysoki plank i tutaj nie ma żadnej fizyki kwantowej. Trzymamy sobie wysokiego planka, popróbujemy go przytrzymać te sześćdziesiąt sekund. Jeżeli będzie problem, rozluźnimy, wrócimy do pozycji, rozluźnimy, wrócimy do pozycji, tak? Dwa oddechy. Pamiętajcie, że w tych wysokich plankach męczy się nie tylko brzuch, taki też szeroko pojęty core, ale tutaj obręcz barkowa, klatka piersiowa. Więc postarajmy się podtrzymać. Hop. Nie puszczamy lędźwi. Lepiej już wolę, żebyście mieli troszeczkę wyżej biodro, niż żebyście, niż żebyście mieli puszczone lędźwie, tak? Taką hiperlordozę, bo to na pewno doprowadzi do takiego miejscowego zmęczenia w odcinku lędźwiowym, będzie nieprzyjemnie bolało. Te miejscowe zmęczenie odcinka lędźwiowego przełoży się to też na ból przy innych ćwiczeniach siłowych. Ja przyszedłem sobie na pięści, tak mi jest wygodnie, jeżeli chodzi o mój nadgarstek. Zdecydowanie wolę, jak on jest przedłużeniem mojego przedramienia, stawu łokciowego, barkowego, yy, a nie trzymam go w ten sposób, tak? Jest mi tak niekomfortowo. Też tak też możemy oczywiście podtrzymać. Końcóweczka. Trzęsie, podtrzymaj, podtrzymaj, tak jest. Pół minutki przerwy. Kolejne ćwiczenie, yy, gdzie łączy mnie z tym ćwiczeniem taka relacja love-hate relationship, czyli z jednej strony kocham, z drugiej strony nienawidzę. Mountain climbersy, wspinaczka górska. Z racji tego, że mamy sześćdziesiąt sekund, to jest dosyć dużo pracy. Możecie robić powolutku, noga za nogą, możecie robić bardzo szybko, możecie robić takim tempem średnim, dobierzcie to pod siebie. Ja trochę to tempo będę pewnie zmieniał. Pracujemy minutkę, można, zobaczcie, hop. Spokojnie, można szybciej, możecie przeskakiwać. Ciężko. Dwa oddechy, jeżeli nie potrzebujecie, pracujecie cały czas.
Końcóweczka. Trzymaj. Trzymaj. Ależ góra parzy. Szu. Odpoczywamy pół minutki. Wysoki podpór. Dwa kolanka będą wędrowały za chwilkę pod brzuch, czyli znowu skupiamy się tutaj, obręcz barkowa, klatka piersiowa. Ten nadgarstek trochę poboli, trzymamy tę pozycję, stabilizujemy mocno, szeroko pojęty core. Dwa kolanka takim przeskokiem pod brzuch i wracamy do pozycji, tak? No, powiem wam, te climbersy to mi dało do wiwatu. Jedziemy. Hop, skocz. Dla mnie chwilka pauzy. Dwa oddechy. Jedziemy dalej. Trudne. Mocno dół brzucha zaangażowany. Ciężko tutaj, jeżeli chodzi o górę pozycji. Jeszcze. Chwilka luzu. Jeżeli nie potrzebujesz, nie odpoczywaj. U mnie już góra zajechana. Końcówka. Przytrzymaj. Czas. Tak jest. Ostatnie ćwiczenie. Wysoki podpór i nogi będą pracowały na boki. Czyli tak jak widzicie, tą końcówkę użyłem wam tak, żebyście popracowali nie tylko brzuchem, że tak powiem, tą przednią częścią, ale szeroko pojętym core. Tutaj lędźwie, boki. Mocna stabilizacja. E, kolejne ćwiczenie znowu w wysokim podporze. Nóżki pracują na boki. Możecie też szybszym tempem, wolniejszym. Jak uważacie, możecie przeskokiem. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Może być. Możecie hop, hop wrócić albo wrócić. Rozluźniam. Oddech, hop. U mnie brzuch jak brzuch, nie wiem jak u was, ale ta góra bardzo mocno jest zmęczona. Pewnie też poprzednimi treningami, ale sporo tych pozycji trudnych. Chwilka luzu. Robicie, jeżeli nie potrzebujecie przerwy i walczymy dalej, bo jeszcze sześćdziesiąt sekund się nie skończyło.
Hop. Tak jest. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Rozgrzeweczka, tak jak mówiłem, po waszej stronie. Rozciąganko mięśni brzucha, czy tutaj obręczy barkowej klatki piersiowej również po waszej stronie. Jeżeli materiał był spoko, kciuki, oczywiście komentarze, dzwoneczki, subowanie kanału Well Be Studio. No, uchotałem się niesamowicie. Napiszcie w komentarzu, czy ten zestaw dziesięciu ćwiczeń był dla was prosty, czy wręcz przeciwnie, bo ja uważam, że był bardzo wymagający, ale też bardzo fajny i wartościowy. Do następnego i pamiętajcie, że six-pack nie jest budowany tylko w kuchni, ale też na siłowni podczas, podczas ciężkich treningów siłowych i podczas tego typu treningów na mięśnie brzucha. Dzięki, kłaniam się nisko, wysoka piona. Cześć, do następnego.